Witam. Tym razem prezentuję fajny samochodzik Fiat Stilo pięciodrzwiowy, jeden sześć benzyna. Autko jest z dwa tysiące siódmego roku. E, pochodzi z polskiego salonu. Miało dwóch właścicieli. E, w aucie jest wszystko porobione. E, rozrząd, e, kompletne sprzęgło było wymieniane. Wszystko jest udokumentowane. Pani, która ostatnio użytkowała samochód, prowadziła książkę serwisową. sto siedemdziesiąt sześć przebiegu. Auto bardzo ładnie utrzymane. Klimatyzacja. sto siedemdziesiąt cztery przebieg. Ładne fotele. Z tyłu też wszystko zadbane. Bagażnik. Auto bardzo wdzięczne, dynamiczne. Zapraszam.